Szoruj pokład, szoruj go. Nie chcę mielonego. Matko Boska, ale zło. A teraz uwaga! Wiatr w żagle! O, niech mnie kule biją! O brodę, a potem o pół dupki. A później równocześnie. Już chyba wolałem zdechnąć na szubienicy, przynajmniej tak nie śmierdziało. Racja. Paleta, zmiłuj się, przestań, bo zaraz komuś zrobisz krzywdę. Mówiłem? Wybaczcie, przyjaciele, to po tych kartoflach. Po kartoflach, kurwa mać, wcześniej gadał, że z głodu pierdzi. Tak już mam. Ten bebech to dar i przekleństwo w jednym. Śmiertelna pułapka, która pokona najgorszego wroga, ale i najlepszego przyjaciela. Wszyscy jak jeden mąż, a tym bardziej żona, zginął w męczarniach. Śmiertelna broń, przed którą nie ma ucieczki. No właśnie, kapitanie, wyrzućmy go za burtę, zanim będzie za późno. Pi, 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 pi. Jakoś paleta nie wykorkowuje. Bo się przyzwyczaił do tego smrodu. Przyzwyczaił, powiadasz? A więc my zrobimy to samo. Szlak mnie zaraz trafi, cholerny fuszerka. Nie dość, że ukradł statek, spieprzył robotę, to jeszcze stryczka uniknął. Widzisz, Grażyna, jak on te drzwi zrobił? Grażyna! Co? A drzwi? No krzywo jakoś. Krzywo. Pal licho, że krzywo, nikt z tego strzelał nie będzie. Najgorsze, że skasował mnie jak za dąb, a to zwykła płyta O S B. Diabeł mnie podkusił, że cię z nim posłuchałem. Skąd ty w ogóle wytrzasnęłaś taką ekipę? Że taniej, bo płatne do łapy bez podatku. Przecież i tak wszystkie podatki idą do mojego skarbca. Teraz kurde wstyd kogoś wziąć, żeby to poprawiał, bo od razu będzie się wymądrzał, kto panu tak spierdolił. No i cenę na stówę podwójną zaśpiewał, bo oprócz montażu to jeszcze demontaż. Ależ oni pasują do siebie. Zupełnie jak my. E, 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 chwila, kolego. Jak chcesz więcej, to znowu pięćdziesiąt złotych poproszę. No jak? Przecież jeszcze czas nie minął. Pół godziny albo do schlapania. Takie są zasady. A, no dobra, dobra. To może w domu żonę poproszę. Do widzenia. Bzy, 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 bzy.
Ja nic nie mam do płyty O S B, ale w sali tronowej to powinien być przynajmniej fornir. Grażyna, czy ty mnie w ogóle słuchasz? I co? Tak, tak, O S B powinno być. Flak! Na rozkaz, wasza królewska mać! Weźmiesz statek, dwa tuziny najlepszych żołnierzy królewskiej marynarki i przyprowadzisz mi do tego fuszerkę. Zabitego lub martwego!
Zygmunt, okaż litość!
Litość? No dobra, niech będzie. Przyprowadź go żywego.
Dziękuję.
Przed stryczkiem zrobimy mu jeszcze tortury.
Hurra, jesteśmy odporni!
Niech żyje kapitan! Niech żyje!
Niech żyje!
Nie ma się z czego cieszyć, smrod wcale nie zelżał. Kapitanie, co z nimi? Za burtę, francuskie pieski. No, a teraz... Suwenir Nygusów. Statek widmo. Pod władzą przeklętego kapitana Hama. Biada nam! I kurwa, jak płyniesz, baranie? Prawie się wpierdoliłem. Kto jest po prawej stronie? No my. Chuja! Całe szczęście jeszcze tych kamerek nie wynaleźli. Nic mi nie udowodnisz. Na nich! Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze raz, paleta! Kurna, nie wykorkowali! Przynajmniej ich zamroczyło! Do ataku! Ani kroku dalej! <laughs> Może i przeklęci, ale za to nieśmiertelni! Za burtę z nimi! Cholerni partacze, wszystko muszę robić sam! O cholera! Spokojnie, kapitanie, zajmę się nim.
Hmm, kartofle. A wcześniej byłeś głodny, tak? O cholera, rozszyfrował mnie. Już po nas. Zgadza się, przyjaciele.
A kurde, zaczarowany miecz to teraz to już na...
Zaraz, wyczuwam dziwną moc. Czy to jest to, co myślę?
A chuj, dobrzy marynarze! Pomóżcie rozbitkowi!
Kurtyzana mać, cudowne dziecko!
Ładne mi dziecko, chłop ma ze czterdzieści lat.
Odwrót! Dziękuję, kamraci. Już myślałem, że zdechnę z głodu. Ze dwadzieścia minut dryfowałem na tej tratwie. Chciałem nawet zjeść kotleta sojowego, którego przypadkiem miałem ze sobą. Jezus Maria! Na szczęście zauważyłem wasz statek. No dobra, Krzychu, a powiedz, dlaczego zwał cię cudownym dzieckiem? A, po prostu jestem odporny na czary. A na dupie mam wytatuowaną mapę do skarbu. Tylko ciii, wielu chciałoby ją zdobyć. Hej, kapitan Fuszerka! Do dupy mapę ma! Zaprowadzi go do skarbu, kasy w chuj zdobędą, a później na plaży cieplutkie piwerko.